Niewiele godzin zostało do końca kampanii wyborczej, jednej z najdłuższych i najbardziej brutalnych. Oto skompromitowane państwo Tuska, tego samego Tuska, który skompromitował się dwa dni temu w Polsacie u pana redaktora Rymanowskiego, tego samego Tuska, który kompromituje służby, tego samego Tuska, którego, któremu podległy jest szef A B W, zdradzający tajemnice w sposób przestępczy, ewidentnie, bo nie wolno tego rodzaju tajemnic zdradzać, a jednocześnie kłamiący, na co wskazuje wyjaśnienia jego poprzednika. Państwo Tuska, które rzuca błotem na lewo i prawo, posługując się w tym celu ludźmi skompromitowanymi, takimi jak pan Murański, dla których, dla, który to dla pana Tuska jest cennym źródłem informacji. Państwo Tuska, które od szesnastu miesięcy szykowało ten podły atak i które samo pokazuje, że jest całkowicie niezdolne do normalnego funkcjonowania, w tym wszystkim zapomina o jednej rzeczy. Błoto na Karola Nawrockiego jest już dla wszystkich oczywiste. Ale dla wszystkich oczywiste powinno być również to, że u samego Rafała Trzaskowskiego w Urzędzie Miasta Stołecznego Warszawy dzieją się rzeczy, które absolutnie nie są pomówieniami, jakąś projekcją czy jakimiś fantazjami. Oto w mieście stołecznym Warszawa ma miejsce gigantyczna afera korupcyjna, gigantyczna afera korupcyjna z udziałem najbliższych współpracowników Rafała Trzaskowskiego, którzy mają zarzuty i, jak czytamy w prasie, zmierza to w kierunku poważnego procesu korupcyjnego, w którym to procesie z pewnością swoją funkcję, swoją rolę będzie miał również sam Rafał Trzaskowski jako prezydent miasta stołecznego Warszawy. Mowa tu o aferze korupcyjnej, w której udowodniono, jak czytamy w prasie, ponad pięć milionów łapówki dla najbliższych współpracowników pana Trzaskowskiego, ówczesnego sekretarza miasta stołecznego Warszawy Karpińskiego i jego innych najbliższych współpracowników. O całej tej aferze, o szczegółach największej afery korupcyjnej w mieście stołecznym Warszawa zarządzanym przez prezydenta Rafała Trzaskowskiego, który planuje zostać prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej, opowie Sebastian Kaleta.
Szanowni Państwo, cały aparat państwa jest wprzęgnięty dzisiaj w brudną kampanię przeciwko Karolowi Nawrockiemu. Widzimy z dnia na dzień, jak są używane służby, również są przygotowywane ustawki w sądach, żeby okłamywać opinię publiczną. Media rozpracowują życiorys Karola Nawrockiego wręcz aż do przedszkola, bo Trzaskowski mówi o tym, że Karol Nawrocki miał kanapki zabierać w szkole. Ale dlaczego milczą media w sprawie gigantycznej afery korupcyjnej, która według prokuratury, nawet prokuratury Bodnara, Działa się pod nosem Rafała Trzaskowskiego. Włodzimierz Karpiński, przypominam, jest to były minister w rządzie Donalda Tuska. Rafał Baniak, wiceminister również w tym rządzie. To oni według śledczych stworzyli sieć korupcyjną, która miała ułatwić firmom śmieciowym uzyskiwanie zleceń od Miejskiego Przedsiębiorstwa Oczyszczania. To tym miejskim przedsiębiorstwem, warszawską spółką kierował Karpiński. To jego do tej spółki powołał Rafał Trzaskowski. A następnie Trzaskowski ściągnął Karpińskiego do warszawskiego ratusza jako sekretarza miasta swoją prawą rękę. I dwa lata temu służby przychodzą po prawą rękę prezydenta polskiej stolicy, oskarżając o korupcję przy ustawianiu przetargów na wywóz śmieci na kwotę pięciuset milionów złotych. Karpiński trafił do aresztu. Decyzjami sędziów, którzy również należą do Stowarzyszenia Iustitia, czyli niezbyt przychylnych, można powiedzieć, ówczesnemu kierownictwu prokuratury. Prosto z aresztu trafił do Parlamentu Europejskiego, tak mu Tusk załatwił z Hołownią, bo tam po, poprzestawiali, kto mandaty będzie brał i udało mu się na rok trafić. Wyszedł, skończył mu się, skończyła mu się kadencja Parlamentu Europejskiego, od roku cisza w sprawie. Media informują, że trwa końcowe zapoznawanie się z aktami, trafi akt oskarżenia. Czyli wskazuje wiele na to, że Adam Bodnar i jego ekipa w prokuraturze byli w stanie skręcić sprawę Grodzkiego i, Grodzkiego i Giertycha, ale widocznie ta afera warszawska jest tak potężna, że nawet bodnarowcy nie, nie, nie są w stanie tego skręcić. A Rafał Trzaskowski konsekwentnie w tej sprawie milczy. Mówimy o fundamentalnie istotnej sprawie dla mieszkańców, ponieważ za rządów Rafała Trzaskowskiego wzrastają od, wzrosły opłaty za wywóz śmieci. A dowiadujemy się w tym czasie, że na śmieciach zarabiają firmy, firmy, które mają wręczać łapówki ludziom Trzaskowskiego. Gigantyczna afera korupcyjna, przypominam, ustalenia śledczych sprzed dwóch lat, ale podtrzymywane dzisiaj również przez prokuraturę. Rafał Trzaskowski milczy. Wyobrażacie sobie państwo, że gdyby został prezydentem, będzie wzywany na świadka w sprawie korupcyjnej, gigantycznej sprawie korupcyjnej prezydent Polski, bo pod jego nosem jego kolega miał brać łapówki? Czy to jest naprawdę rekomendacja dla takiej osoby jak Rafał Trzaskowski na stanowisko prezydenta naszego kraju? Czy wyobrażamy sobie taką sytuację, taką kompromitację naszego państwa? Co więcej, ro- rola Rafała Trzaskowskiego w tej sprawie nie została wyjaśniona. I tu kieruję pytanie do pana Adama Bodnara, który tak świetnie kryje i skręca sprawy polityków Platformy Obywatelskiej. Ponieważ, jak również ujawniły media, pan Karpiński dostał potężne pełnomocnictwa i kolejne władze M P O na zawieranie umów bez nadzoru prezydenta miasta. Nawet do trzech miliardów złotych. Bez nadzoru właściciela, jakim jest miasto stołeczne Warszawa w swojej spółce śmieciowej.
Co to oznacza? No, rodzi to wiele pytań. Czy Rafał Trzaskowski wiedział o procederze korupcyjnym Karpińskiego i może w ten sposób próbuje, próbował uniknąć odpowiedzialności prawnej, dając, odwracając wzrok od tego, co tam się dzieje? Na te pytania od bardzo długiego czasu nie ma odpowiedzi, ponieważ również media, które są wprzęgnięte w kłamliwą propagandę przeciwko Karolowi Nawrockiemu, które robią śledztwa, czy on kanapki w szkole kradł, to te media nie interesują się, że warszawiacy są okradani na setki milionów złotych. To są poważne sprawy. Rafał Trzaskowski do dzisiaj tego nie wyjaśnił. Do dzisiaj nie wyjaśnił swojej roli w relacji z Włodzimierzem Karpińskim. Nie wyjaśnił, dlaczego akurat Włodzimierza Karpińskiego powołał na swą prawą rękę. Prawa ręka Rafała Trzaskowskiego będzie oskarżona, bo trwa przygotowywanie aktu oskarżenia, o przyjmowanie gigantycznych łapówek. A jednocześnie mieszkańcy Warszawy musieli się składać nad wyższymi opłatami, jeśli twierdzenia prokuratury są zgodne z prawdą, na to, żeby <clears throat> firmy śmieciowe zarabiały na procederze, który ułatwiła im korupcja. No jakby powiedział Trzaskowski, to się w pale nie mieści, ale w tym systemie, który wiele absurdów znosi, naprawdę jest to konsekwentnie zamiatane pod dywan. I to jest bardzo ważne pytanie na końcówce tej kampanii. Z tego powodu, że Trzaskowski ma czelność jako uczeń polityczny Hanny Gronkiewicz-Waltz mówić cokolwiek o uczciwości w polityce. Człowiek, który na plecach Hanny Gronkiewicz-Waltz, kiedy była afera reprywatyzacyjna, szedł po szczeblach kariery politycznej. Człowiek, który przyjmował, zgadzał się na pakiet klimatyczny, pakiet migracyjny, kiedy był, odpowiadał za to w rządzie Ewy Kopacz. Człowiek, pod którego okiem i nosem odbyła się jedna z największych afer korup- afer korupcyjnych w historii trzeciej Rzeczypospolitej, jeśli twierdzenia prokuratury został, zostaną potwierdzone przez sądem. Prawa ręka prezydenta stolicy, który ubiera się, o, ubiega się o urząd prezydenta Polski, jest oskarżona o przyjmowanie potężnych łapówek. To jest bardzo ważna kwestia, która nie może być pominięta, w szczególności, że Rafał Trzaskowski innym zarzuca jakieś podejrzane czy wątpliwe zachowania, mówiąc, używając często słowa uczciwość. Naprawdę diabeł się ubrał i ogonem nam przed, diabeł w ornat się ubrał i ogonem nam przedzwoni, szanowni państwo.
Bardzo dziękujemy. Czy są jakieś pytania? Najlepiej w przedmiocie konferencji o tej gigantycznej aferze korupcyjnej w, w, w stołecznym ratuszu zarządzanym przez Rafała Trzaskowskiego. No ale ja myślę, że możemy się spodziewać rzetelności dziennikarskiej na tej sali.
Stanisław Perzanowski, redakcja w Polsce dwadzieścia cztery. Ogólnie kampanijne pytanie, ponieważ no myślę, że jeszcze nadal nie możemy się otrząsnąć po słynnym wywiadzie pana premiera w Polsacie. No i pytanie do pana ministra Kalety, ponieważ wiem, że w internetach jest biegły, też, też czasem zaglądam, czytam internet, komentarzy jest wiele. Pojawiają się pytania, kogo sztab Karola Nawrockiego powinien wystawić w odpowiedzi na Jacka Murańskiego, czy może na przykład Magical Gocha byłaby takim autorytetem.
godnym tego autorytetu, który został przedstawiony. Natomiast tak zupełnie poważnie do pana ministra Czarnka pytanie odnośnie tego, co Wirtualna Polska po raz kolejny ujawnia, czyli no teraz już jest oficjalne pismo Komisji Spraw Zagranicznych Izby Reprezentantów U S A do Komisji Europejskiej, do Ursuli von der Leyen, zapytanie o nielegalne finansowanie kampanii. Tutaj są powiązania z demokratami, ze środowiskiem demokratów, środowiskiem Baracka Obamy i prosiłbym o komentarz w tej sprawie.
Panie redaktorze, cała Polska widziała, że nie ma dźwięku. Pożyczę od kolegi pana ministra. Szanowny panie redaktorze, cała Polska widziała, że kiedy Donald Tusk wzdycha do Jacka Murańskiego, Karol Nawrocki spotyka się z panią sekretarz Kristi Noem. I to chyba jest najlepszy komentarz do tego, kto, kto jak zajmuje się sprawami polskimi w ostatnich godzinach.
Proszę Państwa, to jest gigantyczna afera, która będzie rozliczana w praworządnej Polsce, a która już jest przedmiotem zainteresowania świata, ponieważ ona zatacza bardzo szerokie kręgi i dotyczy również organizacji, która powiązana jest z Partią Demokratyczną, a która promowała panią Kamalę Harris i Joe Bidena. Organizacji, w której zaangażowane są również pieniądze Sorosza i lewicy węgierskiej. W związku z tym republikanie skierowali takie zapytanie do pani von der Leyen. Nie ma w tym nic dziwnego. Nielegalne finansowanie na gigantyczną kwotę brudnej, hejterskiej kampanii promującej Trzaskowskiego i wymierzonej w Karola Nawrockiego i Sławomira Mentzena jest skandalem, którego jeszcze nie mieliśmy w historii wyborów w Polsce od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Zachowanie naukowo-akademickiej sieci komputerowej NASK-u, który miał być parasolem ochrony nad wyborami, jest kolejnym skandalem w tym samym zakresie. W związku z tym y, możemy Państwu zagwarantować, ta kwestia i ta sprawa dopiero zaczyna oglądać światło dzienne i będzie rozliczona, bo jest największą aferą przeciwko wyborom i przestępstwem przeciwko wyborom i demokracji w Polsce od osiemdziesiątego dziewiątego roku.
Dzień dobry, Katarzyna Gozdawa-Litwińska, T V N dwadzieścia cztery. Panie ministrze, do pana mam pytanie odnośnie pana wywiadu. Co pan ma na myśli, mówiąc o tym, że w sądzie okręgowym jest ustawka? Czy to nie jest zbyt daleko posunięte twierdzenie?
Pani redaktor,
Tylko dokończę pytanie, dobrze? Czy to nie jest zbyt daleko posunięte twierdzenie i czy jednak państwo nie zdecydujecie się złożyć protest tego w trybie wyborczym wniosku do sądu, dlatego że wtedy sprawa by się bardzo szybko roz...
no widzi pani, sama pani potwierdza ustawkę. No sama pani potwierdza ustawkę.
rozstrzygnęłaby się sprawa, jeżeli państwo nie macie wątpliwości, że tutaj...
Szanowna pani.
Ale dokończę tylko, bo to jeszcze chciałabym...
Tak, ale już odpowiadam. No.
Dobrze, to pan będzie odpowiadał, ja będę jeszcze mogła zabrać głos, czy mam dokończyć całą...
Niech pani mówi, proszę bardzo.
I druga kwestia, czyli potwierdzenie bezpieczeństwa dla Karola Nawrockiego. Państwo chcecie skomentować to, co pojawiło się w mediach społecznościowych ze strony rzecznika M S W I A, że były negatywne rekomendacje dla poświadczenia bezpieczeństwa dla pana Karola Nawrockiego, a mimo wszystko dostał, dostał to poświadczenie od ówczesnego szefa A B W.
Chciałem panią zapytać, kiedy T V N dwadzieścia cztery przestanie brać udział w ustawce, którą pani tutaj przed momentem ujawniła? Państwo z uporem maniaka, my tu mówimy o pięciu milionach łapówki dla najbliższych współpracowników Rafała Trzaskowskiego, a państwo z uporem maniaka wpieracie nam, że powinniśmy iść do sądu i mówimy, pozwijcie nas, pozwijcie nas, pozwijcie nas. Nawet prawnik Onetu, tego samego Onetu, który skompromitował się na skalę niebywałą i który służy, służy absurdalnej sprawie, nielegalnej kampanii, nielegalnej kampanii hejterskiej, prawnik Onetu mówi: pozwijcie Onet, pozwijcie Onet, pozwijcie Onet, pozwijcie Onet, bo jest ustawka. Bo cokolwiek byśmy nie pokazali w sądzie, to ten sąd po to miał być właśnie w ten sposób zrobiony, żeby pokazać, że jednak Karol Nawrocki przegrywa sprawę w trybie wyborczym. Nie róbcie z ludzi balona. Nie róbcie ludzi w balona, dlatego że ludzie dokładnie wiedzą, jak wygląda orzecznictwo sądów w tym kraju i czego wymaga się od nas po dojściu do władzy ponownie kompleksowej reformy wymiaru sprawiedliwości, żeby ludzie, którzy nigdy w togach nie powinni chodzić, z tego sądu rzeczywiście nie robili pośmiewiska. Robicie ustawkę sami, tą ustawkę zdradza pani redaktor dzisiaj kolejnym pytaniem. Pozwijcie, pozwijcie. Pozwaliśmy. W praworządnym państwie wszyscy odpowiedzą za hejterstwo i kłamstwo, które dzisiaj kompromituje państwo Tuska.
Pani redaktor, ja mam nadzieję, że ta odpowiedź będzie wyemitowana przez T V N dwadzieścia cztery. Z tego powodu, że można przypuszczać, że jest przygotowana ustawka w Sądzie Okręgowym w Warszawie, również z, z wielu, wielu innych bardzo szczegółowych przyczyn. Mianowicie Sąd Okręgowy w Warszawie został przejęty przez bodnarowców w togach. Pan Adam Bodnar jako minister sprawiedliwości bezprawnie odwołał kierownictwo tego sądu, które miało określone kadencje. Następnie, następnie ludzie ze Stowarzyszenia Iustitia zostali obsadzeni w kluczowych wydziałach tego sądu. Widzimy wiele manipulacji składami sędziowskimi w ostatnich miesiącach w kluczowych politycznych sprawach i wątpliwości związanych z losowaniami sędziów, ale sprawy wyborcze toczą się w trochę innym trybie. I <clears throat> w tych wyborach, tylko w tych wyborach, w oczywistej sprawie, w której Sławomir Mentzen pokazał zdjęcia Szymona Hołowni z ludźmi, którzy nielegalnie trafili do Polski, <laughs> w takiej oczywistej sprawie, w tym sądzie, w tak oczywistą sprawę Sławomir Mentzen przegrał. Co więcej, pragnę wskazać, że w ostatnią niedzielę, i myślę, że na pewno T V N to pokaże, sędzia Anna Bator-Ciesielska, gwiazda tego sądu, gwiazda T V N-u między innymi, bo gości na państwa antenie, maszerowała w marszu politycznym za Rafała Trzaskowskiego. Sędzia tego sądu, dokładnie. I czy można w takim wypadku, kiedy rozgrzani sędziowie Iustitii marszu, maszerują za Rafałem Trzaskowskim, liczyć na to, że nagle jest jakaś sprawa i wszyscy mówią od was, idźcie do sądu, idźcie do sądu. No naprawdę, szanujmy się, jesteśmy poważnymi ludźmi i znamy te wasze numery.
Jeszcze jedno, panie redaktor, no niech pani spojrzy na ten Onet cały śmieszny. No. Onet najpierw rzuca błotem.
Później daje swojego prawnika, który mówi, że Onet powinien być pozwany. Przepis prawa stanowi wprost, że pozwany w trybie wyborczym może być tylko ktoś, kto prowadzi agitację wyborczą na rzecz jednego z kandydatów w wyborach. To znaczy, że prawnik Onetu, który rzuca błotem na Karola Nawrockiego, stwierdza wprost, że Onet prowadzi agitację wyborczą. Tylko nie to orzeknie pewnie sąd w Warszawie w ramach ustawek, o której można powiedzieć ze stuprocentową niemal pewnością, że są przygotowane. Więc raz jeszcze apel do T V N dwadzieścia cztery, do Onetu, nie róbcie ludzi w balona, bo to wam się po prostu nie uda. A w państwie praworządnym wszyscy, którzy rzucają hejt i kłamstwa na Karola Nawrockiego, zostaną osądzeni. Tylko w państwie praworządnym. A, A B W. No, <laughs> to jest, to jest kolejna rzecz. Ja nie wiem, dlaczego pani redaktor się w to daje wmanewrowywać. No przecież mówiłem tutaj na tej konferencji. Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego ustami swojego szefa zaangażowała się wprost, wprost w kampanię wyborczą hejterską po stronie Rafała Trzaskowskiego. To jest zupełnie oczywiste. Czy państwo naprawdę nie widzicie gigantycznej kompromitacji państwa? Ja współczuję funkcjonariuszom Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego i wiem, że są wściekli, bo to są ludzie, którzy chcą służyć bezpieczeństwu państwa polskiego, a nie chcą być posądzani o to, że są politycznie wmanewrowani w kampanię. W tę kampanię politycznie wmanewrował ich ich szef, kłamiąc zresztą, kłamiąc zresztą, nie tylko naruszając przepisy prawa, ale kłamiąc. Jego poprzednik dokładnie powiedział, na czym polegało również kłamstwo Tuska, o jakimś funkcjonariuszu gdańskim, podczas gdy żadna delegatura gdańska nie brała udziału w, w, tej, w tym procesie, procedurze dopuszczania Karola Nawrockiego do tajemnic ściśle chronionych. No, kłamstwo za kłamstwem, odkręcanie tego kłamstwa. Zresztą ten tweet, który wczoraj został opublikowany przez szefa A B W, został przez niego natychmiast zdjęty, bo ktoś mu powiedział, chłopie, poszedłeś za daleko. Ale już było za późno, bo zaczęły to publikować media. W związku z tym dzisiaj ma następny tweet i tak będzie pewnie do wyborów. Skandal niebywały i państwo ten skandal jeszcze podbijacie.
Panie ministrze, znaczy ja myślę, że T V N tego nie wyemituje, bo kamera T V N-u z mikrofonem leży tutaj. Wszystkie stacje są, są niepodpięte. Ja chciałem jeszcze zapytać, komu społeczeństwo ma wierzyć? Czy funkcjonariuszom Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, odpowiedzialnym nie tylko za weryfikację takich person państwowych jak no prezes I P N-u na przykład, ale też no uchodźców na przykład, czy migrantów, którzy przekraczają naszą granicę. Z jednej strony słyszymy, że służby mają ich weryfikować, od tego są służby, no ale z drugiej strony te same służby jeszcze za poprzedniego premiera nie są w stanie tego zweryfikować, czegoś, co dziennikarze no, byli w stanie zweryfikować w ciągu, no nie wiem, kilku miesięcy.
To jest, znaczy, wie pan, no, trudno się odnieść do pana pytania inaczej, jak tylko w sposób taki, że zgadzam się z pana wątpliwościami. A do pani redaktor z T V N-u, chociaż nie nagrywacie tego, jeszcze jedna rzecz. Jeżeli szef A B W, jeżeli szef A B W wiedział od półtora roku, wiedział od półtora roku, że Karol Nawrocki został dopuszczony do tych tajemnic ściśle chronionych niezgodnie z prawem, to gdzie był przez te półtora roku i dlaczego mu nie zdjął tej możliwości i nie odebrał mu tego prawa dostępu do tajemnic ściśle chronionych? Jeżeli szef rządu polskiego wiedział o jakichś skandalicznych rzeczach, których miał się dopuszczać prezes I P N u, to dlaczego jako człowiek odpowiedzialny za bezpieczeństwo wewnętrzne i zewnętrzne na podstawie artykułu sto czterdziestego szóstego ustęp czwarty punkt siódmy i ósmy Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej nie podjął żadnych kroków przez półtora roku, narażając tym samym Polaków na niebezpieczeństwo? Przecież to są jaja, pani redaktor. Jaja, jak berety.
Czy ja, czy ja mogę jeszcze, panie ministrze? Dobrze, to po pierwsze moja jedna kamera jest faktycznie tutaj, druga jest tutaj. Mamy tutaj dwie kamery i nagrywamy państwa i mamy tutaj dźwiękowca i mamy, tego nie wiem.
To się cieszymy bardzo. I na żywo poszło? Na żywo poszło?
Natomiast na pewno pana wypowiedzi są u nas puszczane i pan doskonale o tym wie. Żałuję, że nie możemy polemizować na bieżąco, bo nie mam mikrofonu w ręku. Natomiast jeśli chodzi o sądy, to przykro mi, że państwo wydajecie wyrok przed wyrokiem ewentualnym, tak, orzeczeniem, no bo tu pan mówi, że jest ustawka, więc nie daje pan nawet szansy temu, żeby sąd się sprawdził w takim razie, w takim proteście wyborczym.
No nie, nie damy szansy, żeby się ustawka, żeby się ustawka ziściła.
A pytamy, pytamy, pytamy o, pytamy o, o, Pytamy o ten tryb wyborczy, dlatego że jest on szybszy i nie byłoby takich zarzutów, że państwo chcecie przeciągać sprawę w nieskończoność, bo wiadomo, że ten tryb cywilny jest dużo dłuższy i może się to ciągnąć i może zostać prezydentem jeden z kandydatów i jeszcze długo nie będziemy mieli wyroku.
Nie damy tej szansy. Ma pani gwarancję.
Dlatego o to pytamy.
Wielce szanowna pani redaktor, żebyśmy to przecięli, nie damy się wmanewrować w waszą ustawkę. Dziękuję bardzo.
Nie. Ja przyszłam zapytać. Ja nie mam nic wspólnego z sądami.
Czy ktoś jeszcze? Bardzo państwu dziękujemy i życzymy znakomitych wyborów w niedzielę. Walczymy o Polskę. Dziękuję bardzo.